Hejka, witajcie na kanale Rysownicy bez licencji. Ten odcinek poprowadzę ja, czyli Mati, a w dzisiejszym odcinku będę chciał sobie z wami porozmawiać trochę bardziej odnośnie kredek Caran d'Ache Luminance. Są to kredki szwajcarskiej firmy, są to jedne z najdroższych, jak nie najdroższe kredki, ale o tym opowiem wam potem. W trzeciej części filmu będę chciał poopowiadać o ich wadach i zaletach. Zobaczycie sobie próbniki, jak się blendują oraz mały speed drawing, więc zapraszam was do oglądania. A więc tak, najpierw sobie otworzymy pudełko i to, co nam się pierwsze rzuca w oczy, to jest ulotka 76 Luminance. Jest to ulotka, w której zawarte są wszystkie zestawy z serii Luminance. Mamy takie zestawy jak 76, 20, 40 i 12 sztuk. Cenę podam w dalszej części filmu. Jako drugie, co widzimy, jest mała karteczka z napisem, że jest to licencjonowany produkt od Caran d'Ache Luminance. Jako trzecie, co widzimy, jest tu próbnik zrobiony właśnie tego zestawu 76. Jest to taki prowizoryczny próbnik, tak żeby tylko pokazywał, jakie kolory zawiera ten zestaw i jak one wyglądają na żywo. A z drugiej strony mamy zestaw kolorów portretowych. W mojej kamerze nie mogłem uchwycić całego zestawu, więc będę wam tak po kolei powoli trochę przewijał, jak to wygląda. Więc macie tu pierwszą tackę. Są to kolory takie właśnie, ja sam je poukładałem w sumie tak według próbnika, teraz są trochę poukładane inaczej. Niestety ja nie trzymam w kolejności wszystkich kredek, więc no, są poukładane, można powiedzieć, po mojemu. Mamy kolejną tackę. Jest tu trochę niebieskich, trochę zieleni, trochę żółci, jakieś pomarańcze. Mówię, poukładałem po swojemu, bo nie zawsze umiem trzymać porządek w kredkach. I ostatnia tacka nie jest wyjmowana, jest po prostu jakby tak przyklejona, więc kredek niestety nie możemy wyjąć. A na razie odłożę te wszystkie tacki i pokażę wam, jak się prezentują następne zestawy.
A więc tak. Następnie mamy zestaw 12 kolorów od Caran d'Ache. Jest to mój pierwszy zestaw z serii tych kredek. I w sumie jak je kupowałem, to byłem bardzo zadowolony i gdy je otworzyłem, to byłem po prostu, nie wiem jak to powiedzieć, zachwycony wręcz, jak one wyglądają w środku. A więc naturalnie są one pokładane w takiej jakby właśnie w gąbce, do tego mamy ulotkę. Jest to ta sama ulotka, którą mieliśmy w zestawie 76, więc w sumie nie ma po co jej pokazywać. W zeszłym roku 2020 w czerwcu Caran d'Ache wydało również nowy zestaw z serii Luminance. Jest to zestaw portretowy 24 kolory. Jak tu widzicie, ja mam zestaw 20 kolorów, a te 4 niestety trzeba dokupić na sztuki. Ale mam nadzieję, że za jakiś czas również Caran d'Ache wprowadzi taką serię, że będzie można po prostu kupić cały zestaw 100 kolorów, żeby nie trzeba było osobno. Albo jednak zapalę tą lampkę, Boże. Lecz to, co się wrzuca oczy, to jest to właśnie, że mamy tu kolory, które są właśnie kolorami portretowymi, czyli takimi jak beże, brązy, aczkolwiek, no nie wiem, te czerwienie i żółcie w sumie już ich trochę mamy w tym poprzednim zestawie, więc nie wiem, czy to był dobry pomysł kolejny wrzucać, aczkolwiek kredki tak się prezentują. No nie są złe i tu mamy już nową ulotkę, w której są zawarte wszystkie sety, 12, 20, 20 portretowych. Jest również kasetka 76 kolorów, lecz jest ona chyba droższa o 200 albo 300 zł, więc ja bym jej w sumie nie polecał kupować, bo to jest tylko opakowanie, chyba że komuś się bardzo podoba, no to czemu nie. Ale mamy tak, 76 kolorów, 20 kolorów normalnych, w normalnym asortymencie 12 kolorów, 40 kolorów oraz 20 kolorów portretowych. Ja również posiadam, Boże, dzisiaj mi wszystko leci, mam nadzieję, że nagram ten film. Niestety nie wszystko jest takie fajne, jakby się wydawało, ponieważ na przykład mamy jedną kredkę, jest to 0,46, no jak się na nią popatrzy, no to nie wygląda to za dobrze. Jest ona jakby zgrudkowana i to jest po prostu chyba w każdym zestawie taka kredka, przynajmniej z każdą opinią się tak znajdowałem, nie wiem do czego ona służy, aczkolwiek trochę szkoda, bo jest to jeden z ważniejszych kolorów, tak patrząc. W zestawie portretowym na przykład też mamy taki mały problem, aczkolwiek w tym zestawie mamy już dwie popsute kredki, jest to 143 oraz 520, 140 oraz 523. Więc no nie jest zbyt fajnie. To, co mi się podoba, to te skówki, które bardzo odpowiadają właśnie kolorowi tego rdzenia, więc tak naprawdę nie musimy jakoś się wysilać i patrzeć na próbnik, żeby dobrać dobry kolor, tylko po prostu, jeszcze tu wam pokażę, tylko po prostu bierzemy kredkę i możemy wiedzieć i po prostu wiemy, troszkę się zamotałem, i po prostu wiemy, że to jest ta kredka, której potrzebujemy i nie, że będzie jakiś inny kolor, tak jak na przykład przy tańszych, gorszych kredkach.
W dalszej części filmu będę jeszcze trochę bardziej opowiadał o wyglądzie tych kredek, więc oglądajcie do końca. Dzisiejszy rysunek wykonam na bloku od firmy Strathmore. Jest to Strathmore Bristol Smooth Surface, ma 20 kartek i 270 gram. Jest bardzo gładki, gładki niczym, nie wiem, aksamit, niczym porcelana. Jest po prostu bardzo gładki, bardzo przyjemny w dotyku. Kredki się na nim super blendują, a zresztą zobaczycie to w dalszej części filmu. A więc jeszcze szybko Wam opowiem, ile kosztują te kredki. 12 sztuk kosztuje około 160 zł, 20 sztuk około 270 zł, 40 sztuk około 530 zł i 76 sztuk można dostać od 900 do 1100 zł, aczkolwiek nieraz w jakimś sklepie plastycznym można dostać fajne promocje i na przykład kosztują nieraz 20% taniej, więc możecie też właśnie wypatrywać jakiejś okazji. A więc tak, teraz wybrałem sobie dwie kredki, pokażę Wam, jak się blendują. Wybrałem kredkę niebieską i czerwoną, ponieważ jak wiadomo kredki ciepłe blendują się lepiej z ciepłymi, a zimne z zimnymi. A tu mamy i zimną, i ciepłą barwę, więc zobaczymy, jak się blendują. Na początku robię sobie małą warstwę, robię to ruchami okrężnymi, by mi się lepiej zblendowało. Tam, gdzie nie chcę blendować, robię troszkę mocniejszą warstwę, przepraszam, żeby po prostu wiedzieć, gdzie nie będę blendować, a tam, gdzie będę. Nakładam cały czas kolejne warstwy, aż tak, gdzie uzyskam efekt, który mnie zadowala. Przy blendowaniu warto się nie śpieszyć, ponieważ im bardziej się śpieszymy, tym gorszy możemy otrzymać efekt. Aczkolwiek przy tych kredkach plus jest taki, że gdy już mamy nawet wygładzoną warstwę, że już po prostu się ślizga nam po nich ręka, wszystko, to i tak możemy nakładać kolejne innymi kredkami. I to jest jeden z plusów właśnie Caran d'Ache Luminance. W następnym teście zrobię również przejście kolorystyczne, aczkolwiek wykorzystam ciepłe barwy, czyli żółty oraz czerwony. Aczkolwiek nie wiem jakim cudem, lecz tutaj mi się trochę ciężej blendowało, nie wiem jakim cudem. Gdy w sumie już takie przejście kolorystyczne robiłem. Może po prostu, nie wiem, źle dobrane kredki, aczkolwiek to chyba nie powinno mieć żadnego znaczenia. Ale jakby czerwona kredka była troszkę większa niż żółta, więc to mogło po prostu być problemem. I jak widzicie, zrobiłem sobie małą plamę na żółtym, bo po prostu ten pigment z tej żółtej kredki przykleił się do czerwonej, no i zrobiła się mała plama, ale jakoś się udało mniej więcej naprawić. A więc tak, jako ostatnie połączenie mamy tutaj zimne barwy, jest to zielony oraz niebieski i również się dosyć bardzo ładnie złączyły.
A więc tak, dziś stworzę rysunek Hinaty Shoyo z popularnego anime Haikyuu stworzonego przez Haruichiego Furudate w 2012 roku. A więc tak, teraz przejdziemy sobie do plusów i minusów tych kredek. Dwie kredki w najnowszym zestawie portretowym, jak mówiłem, mają taką wadę, że tworzą jakby taką lekką, grudkowatą warstwę, co nie jest zbyt ładne i może się odbić na rysunku. Lecz wydaje mi się, że jeśli byśmy używali tej kredki na przykład, albo tych kredek przez miesiąc, albo przynajmniej przez 2-3 tygodnie, to może by się udało, żeby tą warstwę dziwną tych grudek usunąć, więc to też jest jakiś pomysł. A jak nie, zawsze można użyć terpentyny, by to wyblendować. A więc tak, następny minus to są napisy na kredkach. Jak widzicie, te napisy są bardzo jasne, w sensie są takie posrebrzane. Chyba jest takie słowo. I po prostu te napisy bardzo ciężko widać. Niestety nie podoba mi się to, że są srebrne, bo również łatwo się ścierają. Wolałbym wersję napisów, które mamy jakby teraz, które teraz Carandache tworzy. I są to napisy po prostu białe, nie są jakieś srebrne, są białe, po prostu przez to lepiej widać i się tak nie ścierają, bo no niestety ciężko to wszystko zauważyć. I kolejny minus jest taki, że po prostu te napisy są tak małe, że Luminance ma po prostu prawie na całej kredce napis, a no te napisy i kolor, jaki jest na tej kredce, jest napisany bardzo małymi literkami, przez co średnio to widać. I oczywiście ta piekielna kredka 0,46, jak już mówiłem, jest to tak badziewna kredka, że po prostu szkoda słów. Nie wiem, dlaczego Luminance stworzył taką kredkę, jest to tak naprawdę najbardziej ważna kredka, znaczy no nie najważniejsza, ale ważna, ponieważ jest to brąz, którego używamy do portretów, do przyrody załóżmy, jak coś rysujemy. No a niestety Carandache stworzył jakąś dziwną kredkę, której tak naprawdę nie da się używać i dużo ludzi po prostu jej nie używa, bo rysuje się nią jak węglem, więc to jest właśnie też minus tego zestawu. A więc tak, następny błąd, jaki jest w tych kredkach, to taki, że jasna niebieska kredka i jasna fioletowa nie chcą się zbyt dobrze ze sobą blendować. Znaczy, blendują się, ale gdy się blendują, to zostawiają taką dziwną warstwę, na której jak się nakłada kolejne kredki, jak zwykle można to było robić, to robi się właśnie taka lekko grudkowa, jakby te kredki po prostu schodziły z tego papieru, jakby, wiecie, jak jest taka na przykład pustynia bardzo sucha, to coś takiego się robi na kartce. No i nie jest to zbyt fajnym, ale ja próbowałem to zrobić terpentyną i jakoś się udało, ale no niestety nie powinienem tego robić, bo kredki same powinny się łączyć, więc to kolejny minus.
A więc tak, teraz przechodzimy sobie do lepszej części, jaką jest pigmentacja. Pigmentacja jest po prostu prześwietna. Chyba to są moje pierwsze kredki, które mają aż taką wysoką pigmentację. W sensie miałem jeszcze prizmy, aczkolwiek prizmy mi się nie używało za dobrze, nie umiem ich używać po prostu. Nie mówię, że miały złą, ale po prostu przy nawet lekkim nacisku już była duża warstwa tych kredek, przez co ciężko mi się blendowało. Ja mam ciężką rękę, bo używam kredek. Używam kredek Polychromos, to też może dlatego. Ale no, pigmentacja jest prześwietna i bardzo chętnie wam polecam. Następną rzeczą jest światłoodporność. Używam tych kredek już od prawie roku i szczerze mówiąc, żaden z rysunków mi nie wybladł, tak jak miałem na przykład ten problem przy prizmach. Przy prizmach dosłownie mi rysunek wybladł i to nie była jakaś, że moja wina, tylko dosłownie nawet nie były w świetle, tylko po prostu jakoś dziwnie były blade, nie wiem czemu. I to nie tylko ja miałem ten problem, tylko nawet się zapytałem kilku osób, czy też taki mają. No i niestety odpowiedzieli, że tak, więc no, a tu tego problemu nie ma, więc bardzo spoko. Następnym plusem jest gąbka, która właśnie asekuruje kredki, czyli jak widzieliście w zestawie mamy gąbkę, w której poukładane są kredki, przez nawet jak wyjmiemy ją, obrócimy do góry nogami, to te kredki nam nie wypadają. I to jest bardzo spoko i nawet na przykrywce mamy jeszcze gąbkę dodatkową, żeby jak zamykamy to pudełko, żeby nam się kredki nie rysowały, więc to jest w sumie nawet plus. Następny plus jest taki, że się nie łamią. Niestety problem przy prizmach miałem właśnie taki, że się łamią, że się łamały. Nie mogłem ich dobrze nastrugać, ponieważ się łamało, a używałem do tego temperówki na korbkę, co mają takiego specjalnego ślimaka zamiast normalnego ostrza, a tu nie ma tego problemu. Następna to skuwka, która odpowiada kolorowi kredki. Jak mówiłem, nie trzeba po prostu patrzeć nawet na rdzeń albo robić próbników, tylko po prostu patrzymy na skuwkę i mamy od razu ten kolor, który chcieliśmy, więc to jest akurat bardzo duży plus. Więc tak, jeszcze ostatni plus jest to taki, że jest to blendowanie. Blendują się super. Dla mnie blendują się lepiej niż prizmy, ponieważ gdy już wygładzimy naszą część, której już nie chcemy blendować, a i tak nam coś nie pasuje, to i tak możemy jeszcze trochę to zblendować. Więc wydaje mi się, że są warte swojej ceny, a o cenie zaraz wam powiem. Zapomniałem powiedzieć o ostatnim minusie, jakim jest cena. Niestety przez tą cenę dużo ludzi się zniechęca do tych kredek, co jest w sumie, ja ich rozumiem, no bo wydać sobie 1000 zł od tak, no to nie jest zbyt fajne. Ale uwierzcie mi, naprawdę są warte swojej ceny. Starczają na dosyć długo, na pewno dłużej niż prizmy. Ale jeśli dalej nie jesteście przekonani, to równie dobrze, że możecie kupić ten najmniejszy zestaw albo parę na sztuki. Często na sklepie FC równie można dostać je w promocji na sztuki, więc tam również możecie sobie zobaczyć.
A więc tak, ja wam naprawdę polecam Caran d'Ache Luminance, jeśli tylko macie środki na to, polecam wam je zakupić, jeśli nawet nie w zestawie, to na kilka sztuk. One, zapomniałem tylko wspomnieć, że one bardzo dobrze się blendują z polichromosami, więc jeśli ktoś z was ma takie kredki, to wystarczy nawet, że kupicie kilka na sztuk i również będziecie mogli stworzyć super pracę. Już kilkoma kredkami można coś fajnego stworzyć, uwierzcie mi. I oczywiście, jeśli zauważyliście, nie stworzyłem całego rysunku Hinaty Shoyo, tylko zapomniałem wspomnieć, że tworzę jego część, ponieważ nie miałbym po prostu zbytnio czasu i żeby to obrobić wszystko, żeby to było takie dobre, więc stworzyłem tylko chociaż kawałek rysunku, żeby wam pokazać, chociaż wydaje mi się, że nie wyszło aż tak źle. Jeśli będziecie chcieli zobaczyć ten rysunek cały, to za jakiś czas na moim Instagramie na pewno się pojawi, a ja właśnie was zapraszam na swojego Instagrama, drawwithmati, macie na początku intra i zapraszam również na Instagrama Babci Kitki, czyli również nazwa Babcia Kitka, również macie podane w intro. A więc tak, jeśli wam się rysunek podobał, to zapraszam do zasubskrybowania, jeśli tylko chcecie i danie lajka. Więc dziękuję i życzę wam miłego dnia lub wieczoru, zależy kto kiedy to ogląda.